Witam was wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku lecimy z poniedziałkowym odcineczkiem. A dzisiaj jest odcinek specjalny. Wbiliśmy 5000K. No, wiedziałem, że w końcu do tego dojdziemy. Udało się. Jesteśmy coraz lepsi na YouTubie. I teraz będzie, powiem wam rzecz, która będzie taka kozacka, że na pewno ten kanał będzie coraz lepszy. Po pierwsze, będziemy mieli pod każdym odcinkiem miniaturkę. Tak, mam taki, mam kosz, Boże, mam program do miniaturek i on jest bardzo fajny, więc właśnie to jest taki specjal, że za te 5000, co wy zrobiliście, pokażę wam jutro, czyli we wtorek, tą aplikację, czyli powiem wam, jak ona się nazywa. Jeszcze taką jedną aplikację, która na pewno wam się przyda, jeżeli jesteście youtuberami. A w środę pokażę wam, jak z niej używać. Więc myślę, że fajny specjal na 5K. Mam nadzieję, że niedługo będzie 10, 15 i tak dalej, i tak dalej. A my sobie najpierw odbierzemy nagrodę za sezon, więc dzisiaj to jest taki, pewnie tytuł jest specjalny. Nie, będzie miniaturka. Tylko nie będzie najlepsza, ok? <laughs> Bo ciężko zrobić taką miniaturkę tak od... Tak, no wiecie, tak szybko. Znaczy wiecie, wcale one nie są z Google. Nie są, spokojnie. Taki żart, wiecie, tak naprawdę są. Dobra, to my zaczynamy z gameplayem, bo chciałem, żeby to był gameplay, ale zobaczyłem, że mam 5K. W sumie tak dawno było. <laughs> Dobra, muszę zobaczyć mapę. Shelly lub Bull. Spróbujemy najpierw Shelly. Ale bardzo wam dziękuję za te suby. Naprawdę, bardzo wam dziękuję. Za 6000 lub 7 będzie specjal. Taki, że robimy opening. Tak, openingi też bardzo lubicie. O, brawo, Bull. Ale wyczucie, widzicie tego Dynamite'a? Co on wyczuł? Ciekawe, czy on go widzi. Wiecie, ja muszę... O nie! Sandy. O Boże, jeszcze ta niewidka. A ich widać. A nie, bo miał piłkę. Nie no, ten stary... Może ta Sandy to jest na ulcie taka OP. No i super. Chyba przegraliśmy. Idźcie. Idźcie. Nie wierzę. 4 HP. Rzuć tym, no. O Boże, Dynamike porobił. <clears throat> Ale jest ten. To jest poniedziałek, a nagrywam odcinek. No to jest rzecz praktycznie niezwykła, bo mam mało roboty. Praktycznie mam mało zadane, więc mam dużo czasu na nagrywanie na przykład. O Jezus. O nie, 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 jak ja tego nienawidzę.
A i niestety. Ten Bull sobie chyba nie poradzi. No niestety. Ale teraz będzie przypał, bo oni mają obaj ulta. O nie, o nie. Pięknie Czapa. O nie, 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 nie mogę pozwolić, by mnie tak traktowano. O Bożeż, nie, nie pozwolę, musiałem zaryzykować, bo on ginie. O nie. 25 HP. Żyją moi? Żyją. Brawo, Bull. Brawo. A w ogóle podobają wam się moje te krótkie akcje z Funny Moment. Jeżeli tak, to oczywiście będziemy nadal nagrywać. Bardzo, jak na razie wam się bardzo podobają, ponieważ nie wiem, jak to powiedzieć, dużo jest pod nimi wyświetleń. A my chyba strzelamy brameczkę. Nie wygłupiaj się, strzel. Tak jest. Dobra. Teraz to nalajcie, powinno zejść, bo 20 sekund. Już nie będą się tak starać pewnie. Znaczy my nie będziemy się starać zdobyć bramki oczywiście. Ale to jest takie znikanie jak u Leona. Znaczy, bo wiecie, nie grałem praktycznie... Wybij. Brawo, dobra. O nie, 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 nie. Jest! <laughs> Jaki... No przyznajcie, to jest Bambik. Co on zrobił? Mógł tutaj przy tym słupeczku, co był zniszczony, uderzyć. A tego nie zrobił, no. Wiedzie się, słaby. Niektórzy gracze to są po prostu słabiutcy. Dobra, mi się wydaje, że zmienimy sobie postać, ponieważ Shelly jest spoko na nią, ale mi się wydaje, że Bibi będzie zdecydowanie lepsza. No. <clears throat> A jaka jest godzina w ogóle? 14:43. No i git. No i gicie. Gitor, gitor. Gramy w Brawla i jest gicior. <laughs> Dobra, chwilek. Gramy na spokojnie. O nie! Muszę zaczekać na... Jest. Co ja zrobiłem? Brawo. Brawo, Czapa. Mogłeś mi to zostawić. Moja by bomba. Dawaj, lecisz. Ja muszę się uleczyć. Mi się wydaje, że ta runda będzie wyrównana. O, zniszczony. Oni, nani. Jest. A czemu go nie od... Widzicie już w niego... Tak... Ej! Mi się wydaje, że ta kulka w niego nie uderzyła. Nie. Już jest beznadziejnie. Git? Zabij go. No nie! Co ty odwalasz? Widzicie, co się stało? To jest jakiś żart. <clears throat> Dobra. Weź go. Oj, oj, oj. Dawaj. Nie. Blisko, blisko. No niestety, niestety. Tak w życiu bywać. No nie, zwaliłem. Ginę. A. Muszę to wywalić. Proszę, zabijcie go. Dobra. Panik nie za... <laughs> Spoko, luzik. O nie. Przewalone. Nie, przegrana to już 20 sekund. Pff, nie ma na co liczyć. Tylko się bronić. Będzie wyjść na słabiaka. A wiem, co robią. Ciekawe, czy trafię? Dawaj ultem. <laughs> Ajajaj. Nie no, trudno. Dobra. Bibi też nie jest jakoś najlepsza, bo przydałby się takim... <laughs> On jest za wolny. Pam? W sumie? Pam. Pam wydaje się spoko. Boże, 8 minut nagrania. <laughs> Dobra, to jeszcze jedna rundeczka. Jedna rundeczka. Ale tym specjalem dzisiaj to jest to, że wam mówię, że będzie... Że pokażę wam <laughs> ten program do miniaturek. O nie. Co się dzieje? A ja się odrodzę później dopiero. Ty zły, dlaczego nas upokorzyłeś? Wiedziałem, teraz się nie. O, ty wyjazd. Zagram sobie do Poco. O ty. Nie, ty przegrasz z nim. A ten Poco? Prawie strzelił. Nie no, kurde, no znowu przegrywamy. A tyle El Primo pewnie skoczysz. Co, żem zwalił? Zwaliłem! Jest! Widzieliście, co zrobiłem tym ultem? O Boże, masakra.
Mortis, łap. Co ty, Mortis, odwalasz? Na mnie wszyscy. O, dawaj, dawaj! Bierz to! Zdobądź tą bramkę na miłość boską. Dawaj, dawaj! No! Ty to jesteś najgorszym człowiekiem na świecie. No, wybij! Podaj. Widzicie, już szedłem. Dawaj, idź w to! Wejdź! No! Jaki Mortis! No widzieliście to. Dobra. O Jezus! Comeback! Lecimy! O nie! Podaj mi, podaj mi to. Daj mi to, daj mi to, daj mi to. Co ty odwalasz, Poco? Pa, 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 bramka! Nie ma tak zatrzymać się Nie ma tak. 6. Ale pech! Nie mówcie mi to, że nie jest pech. No naprawdę. Dobra. To był na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Lecimy po 6000K, a my się widzimy jutro o tej samej godzinie. Cześć!